Witam, z tej strony Doomin dwadzieścia jeden i zapraszam do oglądania mojego kolejnego odcinka zabawnych momentów, które udało mi się uchwycić podczas grania w różne gry, także zaczynamy nasz przegląd gier od gry Far Cry trzy. Proszę, podpływamy pod pomoc, tu przeciwnik na pomoście. No, próbujemy wspiąć się, a on gdzieś wpada nam tu do wody. Tu pełno ciał jakiś leży, a ten wykrzywiony <laughs> nagle wpadł do wody i niestety no, nie przeżył. Nawet nie wystrzeliliśmy ani jednej kuli, a on nie żyje. Także dziwne, dziwne. Kolejny moment z tej samej gry. Co ten tygrys? To tygrys, proszę. Próbuje biegnąć. Nic na niego nie działa. Tam przeciwnicy. Tygrys cały czas biegnie do nich, tylko w ścianę. O, teraz dopiero nas zauważył i no to niestety po nim. Teraz Deus Ex, proszę, dwóch przeciwników. Jednego podchodzimy, drugi patrzy się na nas cały czas, co my robimy, ale nie reaguje. Także trochę fizyka tych przeciwników niezbyt w tej grze.
Well, Sandy, you're gonna help me find out.
Kolejny moment z tej samej gry, Deus Ex.
We're going back to Detroit, where you and I are gonna...
Proszę, tutaj mamy scenkę filmową. Przeciwnik nasz ma broń w ręce, a w tym momencie, jak już przechodzimy do akcji, dopiero wyciąga ją z kieszeni, także nie zdążył niestety nic zrobić.
Pritchard, get this. The G P Ls are still transmitting. Sandoval switched.
Teraz Tom Clancy Ghost Recon Wildlands. Fajną bryczkę żeśmy tutaj dorwali. Także proszę panowie, jedziemy. Ruszamy fajną bryczką. Trochę tu ruchu. No nie. Tylko nie to. Tyle żeśmy sobie pojeździli bryczką. Nie, przewróci się. Wszyscy siedzą ładnie w środku, wszystko się... Jedziemy dalej. Ciekawe. Kolejne, aha, tutaj teraz mamy taką sytuację, że musimy naszego uratować, ewakuować naszego pomocnika. Wsiadamy do samochodu. Jest nas ogólnie pięć osób, bo czterech naszych i jeden tu, proszę, a tu jednak jeden nie siądzie do z tyłu, tylko do bagażnika wsiada. Przecież miał miejsce na tylnej kanapie jeszcze, bo jest na pięć osób. Musimy wylądować na lotnisku samolotem.
O kurczę, bele, no i co? Nie zaliczy nam tego zadania na pewno.
Bowman, I'm crossing into Any intel on the area?
Samolot się zawiesił. No nie zaliczy nam tego zadania.
Bad?
Samolot jest tam, a lotnisko troszeczkę dalej.
Can't say I know his stuff.
No kurczę, bele, żeby tak zawiesić samolot, no z pewnością to ani nie będziemy mogli nic z nim zrobić. Czyli musimy od nowa powtórzyć tę misję. Akurat, no proszę, powtarzamy tę misję. Tym razem się chyba uda wylądować. Tak jest. Wylądowaliśmy się. No tak. Wysiadając z samolotu, uderzył nas tylnie skrzydło, ale reanimacja, samolot poleciał dalej, znaczy no, pojechał dalej. Także, o, jeszcze jedzie tam. Misję nam już zaliczyła, samolot z zasobami pojechał dalej. Także ciekawe. O, teraz dopiero się zatrzymał. Teraz mamy Shadow of the Tomb Raider, a tu nasza Lara zmieniła się w starą Larę z poprzednich części. Jest taki w tym motyw w grze, że możemy sobie zmienić właśnie akurat z Tomb Raidera dwójki postać dać. No, tak to śmiesznie wygląda, taka tu grafika, a tu kiedyś była taka. Kolejny klip z Shadow of the Tomb Raider. Jakieś piranie się zaczęły na naszym ciele pojawiać. Nie idzie ich odgonić w ogóle. Także chwilę nas zjedzą te piranie. No, uleczymy się, a one cały czas nas ścinają. Jedynie tylko może właśnie wejście do wody. O, teraz włosy poprawiła, piranie spadły. Forza Horizon tym razem trzy. Musimy szybciutko dostać się do miasta z terenów kanionu. Idziemy ładnie. Wyskok. Teren ładny, równy droga. Nagle coś, samochód zaczyna nas. Normalnie by się zatrzymał w miejscu. Teraz już Gears of War. Jedynka, klasyczna gra. Musimy przejść dalej tam, a tu niestety nasz partner komputerowy, bo gram sam, blokuje nam przejście i musimy iść tam, a on się uparł, żeby tu stał, nic na niego nie działa.
Co za... Nie ma szans przejść. No, jest ten problem, że trzeba będzie powtarzać kolejny. Cofnąć się, wczytać save'a i no, nawet przegrupowanie, rozkaz przegrupowania nic nam nie daje. Także nie ma szans, żeby się koło niego prześlizgnąć tutaj. Nawet rozkaz przegrupowania. O, teraz się ruszył. No kurczę bele. Teraz Assassin's Creed Origins. Pokaż kotku, co masz w środku, proszę. Można zobaczyć, wejść normalnie. Dosyć sporego krokodyla. Także proszę. Także oglądamy, co ma w środku. No, taki jest jakiś w tej grze motyw, że można w zwierzęta wchodzić. A że krokodyl dosyć duży. Także proszę, tu mamy jakiegoś ptaszka nieżyjącego. Co tu się wydarzyło? Hipopotam. Dosyć duży. Niestety. Musimy go uszczelić w miarę w głowę, żeby... Kurde, paszczę to ma. No, bez problemu. Się jeszcze przewraca. A tu proszę. Krokodyle dwa. Nieżywe. Co ten hipopotam je zabił? Chyba tak. Na koniec jeszcze demo. Niestety dopiero tylko Resident Evil trzy remake'u. Wersja demo. Walczymy z Nemesisem. Musimy się uleczyć. On nas o, przeskakuje gdzieś przez te schody. Takim glitchem z tej gry będzie. Chwilę zobaczymy, jak nas złapie i montuje nas w schody właśnie tutaj w tym momencie. Także jeszcze kilka przeciwników. Daje nam się uciec. Ogólnie to gra zachęca nawet po demie, żeby pograć później w pełną wersję, zakupić. Ugasimy tutaj.
A tu proszę przez ścianę. Jednak nas przeciwnik dopada. I tak jak ktoś nie widział, to tak się właśnie kończy demo. Także kończymy ten odcinek. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz do komentowania. Do widzenia.